Pomelo Health Podcast to cykl spotkań z ekspertami z różnych dziedzin. Rozmawiamy na tematy zdrowego stylu życia. Sponsorem podcastu jest catering Pomelo. Czy wszyscy mogą, powinni zioła pić, spożywać?
W ogóle na chwilę cofnę się do tego, co mówiłaś. Bardzo mi się podobał ten obraz babci, która pije zioła przy kominku. <laughs> Już sobie to wyobraziłam, ale rzeczywiście nie tylko babcia może je pić. E, wracając do pytania, generalnie tak, wszyscy mogą pić zioła, ale tutaj zaznaczę, że zioła to nie jest tylko picie, bo zioła można używać i tak naprawdę mogą działać na nas terapeutycznie w różnej formie. Nie muszą to być tylko napary, ale terapeutycznie będzie już działało nawet bycie obok tych ziół, ich zbieranie, albo na przykład jedzenie, bo zioła to też mogą być, może być po prostu nasze jedzenie, które możemy traktować jako takie suplementy naturalne. To nie jest tak, że dla każdego każde zioło, bo zioła, tak jak inne rzeczy, mają swoje ale. Niektóre są bardzo bezpiecznie, bezpieczne i tak naprawdę nie mają żadnych przeciwwskazań, ale w sumie na wszystko możemy być uczuleni zawsze. Ludzie mają różne alergie. Są zioła, które są opatrzone większymi trochę obostrzeniami, bo na przykład mają jakieś...
Przeciwwskazania czy jakieś symptomy?
Są też są te zioła takie bezpieczne, które nie mają żadnego ale i tak dalej. I są zioła, są też zioła, które mają skutki uboczne pewne, które są silniejsze w działaniu, no i które mają interakcje na przykład z innymi lekami, czy nawet z pożywieniem. I przykładem takiego zioła, które no ma sporo tych interakcji z innymi lekami i z innymi ziołami, jest na przykład dziurawiec, czyli też w sumie znane zioło w Polsce, no ale nie można go łączyć, przyjmując tak naprawdę większość leków na stałe, tak? Jak antykoncepcja, jakieś leki na ciśnienie, więc, no, więc to też nie jest takie...
A jakie to są, mogą być na przykład skutki uboczne? Już weźmy ten przykład właśnie antykoncepcji, bo myślę, że...
Dziurawca? Mhm.
Mhm.
Po prostu może nie działać prawidłowo antykoncepcja, tak? Czyli może osłabiać się działanie danego leku. No i skutkiem akurat w przypadku antykoncepcji będzie na przykład ciąża.
Posłuchaj całej rozmowy Pomelo Health Podcast na naszym YouTubie.